Ale ostatni sezon to porażka. W trakcie jego trwania trener Machado został zastąpiony przez José Mourinho, ale nie udało się wywalczyć nic więcej oprócz trzeciego miejsca, a to porażka. Tę plamę na honorze Smoki z Porto będą chciały zmazać w tym sezonie. Umiejętności, doświadczenie, własne boisko to atuty rywala. Polonia na dodatek bez czterech graczy z podstawowego składu. Bąka, Kaczorowskiego, Kaliszana i Bartczaka. Czarne koszule nigdy nie przebrnęły przez pierwszą rundę Pucharu UEFA. Polskie kluby w konfrontacji pucharowej z FC Porto nie strzeliły bramki. Ale nic nie trwa wiecznie. Może dziś trzeba wierzyć, nie bać się, walczyć, no i nie przestraszyć się rywala. Rozpoczęli drużyna Polonii w bramce z numerem pierwszym Krzyształowicz, z dwójką Szymanek, z czwórką Malinowski, z numerem szóstym Bykowski, z dziesiątką Gołaszewski, z trzynastką Ekwueme, z szesnastką Kęska, siedemnastką Undenkfor, dziewiętnastką Szerfen. Tymczasem groźna akcja gospodarzy. Derlei pierwsze dośrodkowanie i dobra interwencja Dziewickiego, który gra z numerem 21, 22 Kuś. Rywale Porto, Nunu w bramce z dwójką Jorge Costa, z trójką Pedro Emanuel, to powtórka całej sytuacji, z szóstką Costinha, z ósemką Nunu Valente, z dziewiątką Jankauskas, z dziesiątką Deco, z jedenastką Derlei, z osiemnastką Maniche, z 21 Capucho, z 22 Paulo Ferreira. Arbitrem głównym spotkania jest Hermann Albrecht z Niemiec, sekundują mu jego rodacy Salewer i Palila. Oto właśnie jeszcze ta niezbyt niefortunna interwencja Krzyształowicza, a to już faul na Kuś. Oczywiście Kuś cieszył się największym zainteresowaniem, kiedy Polonia wylądowała tutaj w Porto. Pytano również o Kaczorowskiego. A tymczasem szansa, no i niewiele brakowało. To nie kto inny jak Undenkfor. Patrzmy na całą sytuację. Poszedł Undenkfor dobrze, minimalnie ponad poprzeczką bramki, w której był Nunu. Kęska. Kęska niedokładnie. Costinha, Nunu. Pedro Emanuel. Grał w Boaviście, urodzony w Angolii. W poprzednim sezonie przyszedł do Porto. Sporo zmian w drużynie naszego dzisiejszego rywala. Pożegnał się Owczennikow, wrócił do Rosji, a także Ibarra Argentyńczyk. Tymczasem prawą stroną próbowali, konkretnie Capucho, ale czysto poloniści. Udenkfor, Jednak faulował. Deco jest jednym z tych cudownych chłopców, którzy uszczęśliwili Portugalię, kiedy zdobyli w 1991 roku Mistrzostwo Świata do lat 20. Figo, on, tutaj choćby Capucho i paru jeszcze innych doskonale znanych. Później bliscy byli potwierdzenia w wieku seniorskim w finałach Mistrzostw Europy, ale całkowicie zawiedli podczas ostatnich finałów Mistrzostw Świata. Tymczasem Maniche mocno, choć z prawej strony pędzi tutaj jeszcze Capucho, obok Szymanek. Dobre wycofanie, to Paulo Ferreira na pole karne, niebezpiecznie, bardzo niebezpiecznie, no i niestety Jankauskas po tym podaniu pokonuje bramkarza Krzyształowicz. Tutaj błąd Malinowskiego, dośrodkowanie do Jankauskasa. Nie upilnowali jego. Znakomicie wszedł Deco i w zasadzie dołożył tylko nogę Jankauskas. Zaspali teraz obrońcy. Nie przechwycił tego dośrodkowania Krzyształowicz. Nikt nie poszedł za Jankauskasem. No i Polonia przegrywa 0-1. Po raz kolejny Deco. Wygrany pojedynek główkowy. Po raz kolejny Malinowski, ale piłka jak zaczarowana wraca do piłki do graczy FC Porto. Capucho obok Ekwueme. Deco, przepraszam, obok Ekwueme. No, poradził sobie teraz Nigeryjczyk, ale tylko na tyle, żeby oddalić grę od naszego pola karnego. Już ruszają gracze FC Porto. Paulo Ferreira gorąco pod bramką Krzyształowicza. No i będziemy mieli kolejny rzut rożny. Znowu Deco. Zupełnie nieudane zagranie. Próbował wybijać Malinowski, a tymczasem piłka odbiła się i opuściła boisko od jego nogi. Ach! Próbował, próbował, aż wreszcie mu się udało. To nie tam w objęciach. Dwukrotnie próbował głową, ale tym razem nie dał najmniejszych szans Derlei Krzyształowiczowi.
Camisa número 11, Derlei.
Mówiłem o tych jego strzeleckich umiejętnościach. Bezradny polski bramkarz. Ale też proszę popatrzeć, nie było nikogo z graczy Polonii obok Derleia. Gdybym miał tę czwórkę Bąka, Bartczaka, Kaczorowskiego i Kaliszana, miałbym większą pewność, mówił Janusz Białek, bo przecież ta młodzież musi mieć wsparcie tych bardziej doświadczonych. No ale życie tak zrządziło, że nie dość, że rywal tak trudny, to jeszcze aż czterech podstawowych graczy kontuzjowanych. Deco! Aż sam nie wierzy, że ta piłka nie wpadła do bramki. Zgranie przez Jankauskasa, natychmiastowe wejście Brazylijczyka Deco. Szybka decyzja, jeśli chodzi o strzał. Na boisko wejdzie Mazurkiewicz za Undenkwora. Nie spełnili oczekiwań Nigeryjczycy w tych 50 minutach. Po 45 Ekwueme zastąpił Dąbrowski, a teraz za Undenkwora Mazurkiewicz. Podziękował za grę Janusz Białek. Szerfen. Deco. Na prawą stronę do Paulo Ferreiry. Dobrze próbują wyprzedzać teraz poloniści. Capucho. Proszę bardzo, co znaczy gra, ale teraz strata z dala od własnego pola karnego. Szymanek stracił. Wybić tę piłkę, bo jest tam groźnie. Brawo! Ale za wcześnie powiedziałem brawo o Krzyształowiczu. Niestety 3-0. Uszczęśliwiony strzelec bramki, który czeka na gratulacje od partnerów, Maniche. Wydawało się, że jest tak blisko. Dobry był ten początek tej drugiej połowy. Jeden jedyny głupi błąd powoduje stratę trzeciej bramki w 57 minucie. Popatrzmy, tutaj nie poradzili sobie z Jankauskasem, a tutaj Deco na wolne pole, nie zdążył Kuś i Maniche, który strzelił dwie bramki w ostatnim ligowym meczu z Gil Vincent, dziś strzela trzecią bramkę dla Porto w spotkaniu z Polonią.
Número 18, Paris!
Musi być koncentracja, nie może być takich błędów.
Dentro do campo do Fernando Pelado.
Jak mówiłem, obiecujący był ten początek drugiej połowy w wykonaniu Polonii, no ale skończyło się na utracie bramki. No i teraz za ciosem Jankauskas na prawą stronę niepilnowany Capucho. No nie można robić takich błędów. Szymanek pozostawił go bez opieki. No i proszę bardzo. Malinowski nie przerwał, a Krzyształowicz został pokonany. No, w iście techniczny, piękny sposób. To jest Capucho. 4-0. Szybciutko padła ta bramka. Oto strzelec bramki Jankauskas opuścił boisko, w jego miejsce Ricardo Carvalho. Coraz mocniej pada. Hélder Postiga ma zaledwie 20 lat. W kręgu zainteresowań selekcjonera pierwszej reprezentacji. Tymczasem Maniche do środka, właśnie do Heldera. Ten do Deco. Deco, prostopadła piłka, proszę, Maniche! No, dużo szczęścia miał teraz Krzyształowicz, ale słuszne pretensje ma do kolegów. Nikt nie jest w stanie odciąć Deco, czy uniemożliwić mu te prostopadłe zagrania, natomiast spóźniają się z wejściami obrońcy. No. Zostawiając dziurę w obronie, wychodzą gracze Porto na czyste pole, tak jak teraz, na wolną pozycję Maniche, no i cudem uniknęli poloniści utraty tej piątej bramki. Faulowany był tutaj Bykowski, ale nawet w tym momencie widać było, o ile szybszy start do tej piłki miał Pedro Emanuel. Bykowski, ale powstrzymywany w sposób prawidłowy. Paulo Pereira, Costinha, rusza Alejniczew, do niego zagranie, nieudana akcja Dziewickiego, Alejniczew. Alejniczew na pole karne i mamy piątą bramkę. Strzelcem Hélder Postiga.
Niemal każdy błąd wykorzystywany przez rywala.
O marcador do gol foi Hélder Postiga. Informação patrocinada pela Adega Cooperativa de Alijó.
71. minuta. Gołaszewski. Do końca walczą poloniści, ale za dużo tutaj błędów, które skrzętnie wykorzystuje rywal. Szerfer. Kuś niepilnowany z prawej strony. Pierwsza z takich okazji, Kęska, ale już tutaj w momencie, kiedy wdaje się w drybling, traci piłkę. A tymczasem Derlei. Helder, strzelec bramki. Będzie jeszcze jedna zmiana, szykuje się do wejścia Thiago. Deco. Tym razem Gołaszewski poradził sobie, no połowicznie powiedziałbym, bo wybił poza linię końcową. Deco. Sądziliśmy, że może być to lekcja, ale nie przypuszczałem, że tak obnażająca wiele braków, mankamentów w grze drużyny Polonii. Paulo Ferreira. Derlei. No i brawo Krzyształowicz, chociaż teraz mamy szóstą bramkę. Niestety po raz kolejny po błędzie i po raz drugi w tym meczu strzelcem ten sam zawodnik, Hélder Postiga.
É o bis de Hélder Postiga!
Błąd Dziewickiego, Malinowski nie przejął tej piłki, Krzyształowicz wyszedł z bramki, ale bezskutecznie próbował ją przechwycić, przeszkodzić, a Hélder Postiga do samego końca walczył, no i szósty gol. Dwukrotnie Jankauskas, dwukrotnie Hélder Postiga, Maniche, a także Derlei strzelcami bramek w tym pierwszym spotkaniu.
Helder Postiga marca o sexto gol. Informação patrocinada pela Adega Cooperativa de Alijó.
Bez wątpienia jest to wynik dający 100-procentowy awans zespołowi FC Porto do drugiej rundy Pucharu UEFA. Nauczyciel był niezwykle wymagający, nie potraktował ulgowo polonistów. Po pierwszej połowie było 0-2, w drugiej Polonia straciła 4 bramki, wynikające ze złego ustawienia się, z indywidualnych błędów, przede wszystkim z braków szybkościowych.
Szerfen. 2 minuty dłużej potrwa ta druga połowa. Faulowany Bykowski. Zagranie ręką od rzutu wolnego Polonia. Myślę, że to już ostatnia akcja tego meczu. Kapitan Igor Gołaszewski nie przejął Bykowski. Nunu nie napracował się dzisiaj. Nie zmuszali go do tego poloniści. I Hermann Albrecht kończy spotkanie. Absolutnie zasłużone zwycięstwo FC Porto. Nauczyciel srogi, wymagający, prezentujący piękny futbol na wysokim europejskim poziomie. Szkoda tylko, że bierzemy kolejną lekcję, bierzemy kolejne baty, a momentami poloniści byli w tym spotkaniu bezradni. Sprawa awansu przesądzona, ale w Płocku może Polonia przynajmniej postara się o strzelenie choćby tej jednej honorowej bramki. Tyle z Das Antas. Porto pokonuje Polonię 6-0.